O! Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Horki i witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ravenswatcha. Wiem, że się rzadko pojawiają, ale pojawiają się. Yy, dzisiaj plan jest taki. Yy, gramy... O, pad mi się wyłączył, moment. Dobra. Plan jest taki, gramy Geppettem. Tutaj nowy skinek, proszę bardzo, taki rakietowy. Właśnie chciałbym pod dasze nim zagrać, tylko pytanie. Co ja bym tu potrzebował na dash builda na nim? <clears throat> No to po kolei. E, różyczki. E, Wadżrę. Dodge się to nazywa, ja wolę Wadżra. Ta oryginalna nazwa dużo bardziej mi się podoba. No tutaj skrzydło, kruka koniecznie. Tutaj szczęśliwy kamyczek też koniecznie. Ty jeszcze ani razu nie wygrałem, jak miałem Wadżrę na sobie? Co ty gadasz? No, ale jazda. A nie, jak miałem ją skompletowaną na pięć, przepraszam. E, dobra, co tutaj dalej do dashów? E, no to by było spoko na dasze. To jest must have na dasze. No i tak, mm, pytanie, z czego tylko on bije obrażenia z dasha? To jest dla mnie dosyć ważne info. <clears throat> Szybki zryw można utrzymywać przez sekundę, zadając trzydzieści dwa punktów obrażeń, czyli po prostu musimy stakować damage i podpalanie wszystkich przeciwników. W sumie, czy z tym się cokolwiek łączy? Many... Nie... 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 Nie. Eee, to nie jest złe po zniszczeniu manekina, bo będę dostawał wtedy siłę. O nie, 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 nie. E, to jest mega spoko. Żeby sobie wziąć. Nie, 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 nie. To na obronę. I takie coś. No, także spróbujemy dash builda zrobić. E, a jak to nie wyjdzie, to wtedy nawet nie zobaczycie tego odcinka i pójdę po coś innego po prostu. Pewnie potwierdzenie niestabilne. <clears throat> No i dobra. Eee, no to co? Lecimy. Na Darknessie, żeby Babę Jagę w razie czego pokonać standardowo.
Nothing broken that can't be fixed.
Ja się już Nightmare'a w swoim życiu w tej grze nagrałem. No dobra, to się widzimy już bezpośrednio w rozdziale pierwszym.
No i dobra, jesteśmy. Teoretycznie o buildzie powinienem decydować nie teraz, tylko o, później.
I am delighted to see you, as always.
E... Dobra, tutaj mamy dużo kopii jakichś fajnych i na legendę mógłbym sobie to wbić. <laughs> No nie, wszystko mi się trafiło na rzadkim, tylko nie to akurat. No dobra, no. E, dobra, tutaj wizję mamy na pierwszym. To sobie ją wyczyśćmy. Jezus Maria, duchy zasrane. Nie, czy to jest jakaś trudniejsza wizja? Na szczęście nie.
Burn your oil!
Dobra. Dobra.
Kaboom!
Ło. <clears throat> Muszę...
They have no strategy.
Muszę sobie... Dobra. Okej. Jakoś to poszło. O ty, ja mogę ich podpalać? Co ty gadasz? Uuu, dobra, to dużo zmienia. Bo wbrew pozorom bardzo dużo zmienia, że ja ich mogę podpalać.
Dogs can't learn new tricks.
Gdy aktywne są trzy lub więcej manekiny, Geppetto zyskują ten, e, zostają mrożone piorunem, dodają wokół siebie obrażenia. E, wezmę to pod piorun. <clears throat> To się wydaje dosyć spoko. E, dobra, e, co dalej? Golda na razie nie potrzebuję, to mam w dupie. Mm, tu sobie zgarniemy z garnca e, elegancko T P K i skoczymy sobie tu u góry. Może będzie zielona skrzyneczka jakaś? Tak, tak by to wyglądało. O, zielona skrzynka, no i świetnie.
Bravo, my little scapegrace.
Dobra. Ale żebym mu wywalił tym młotkiem. Daj mi dasha. <laughs> Ej kurde, ale dużo bije ten dash wbrew pozorom. Naprawdę, to się tak wydaje. Dobra. Na pochybel. E, złote jajko na starcie. Tak po prostu. No golda na mapie już widzę, że jest dużo. Więc teraz nic mi to nie da, ale ja to wezmę, bo to się przyda. Uhu. E, więc będziemy sobie chcieli pójść na tego zielonego goldzika, to na pewno. I co tutaj mamy? Tu już jest żółty goldzik.
O shit, to jest ten camp, to nie, tutaj nie wchodzimy. Eee, tutaj... Dobra, tu się powalczę z nimi, żeby sobie troszkę doekspić. A jednak nie, jednak nie. Zawijamy stąd jednak. To był zły pomysł tutaj siedzieć. E, tutaj mamy T P K, co tutaj będzie? Ty, ale w sumie...
I haven't much time left.
Dobra, jakiś goldzik pozbierany. Hapeki by się przydały. E, to jest e, świńska wieża na gwiazdki.
Steady now. There are more enemies afoot.
No to bym wolał iść za dnia. Dobra, pójdziemy sobie na tego golda i shrine'a u góry. Bo tutaj te peki w miarę mam.
Once we
E, pytanie, kiedy ja bym chciał iść na bossa?
scoundrels to
W którym momencie? Uuu, najle-, najlepszy ten.
bombs away!
Dawaj, ziutek.
Now that's what I call a good apprentice.
No i kurde. Ej, nie, faj, fajny jest ten Rocket Science. A, jak Rocket Science, no to muszę iść pod rakietki jeszcze. Mm, dobra, ile mamy golda? sto dwadzieścia siedem. Eee, czy to mi starczyłoby na coś w sklepie? Jajo zdublować, ale czy ja chcę jajo dublować? To nie. Już zrąbałem, mogłem tego jajka nie brać od razu w sumie.
This takes me back to the yellow brick road.
Ono by się bardziej przydało potem. E, pytanie, czy coś jeszcze się tutaj kryje w tym miejscu na mapie? Jezu, ja już troszkę nie grałem, także nie pamiętam, ale chyba raczej nie. Nie, to nie ma. E, dobra, na piórko nie ma co iść. E, o. Dobra. E, stepujmy się na e, Cauldrona. E, pójdziemy sobie od razu tutaj na ten.
We're all so many marionettes.
Na słoneczko. Kurde, dobrze się zaczyna ten run.
Can't always see the
Naprawdę nie zaczyna się źle. Jedyne co to... Ło, coś by mi się tutaj przydało faktycznie. Dobra, ja tutaj wejdę. W jednym miejscu ich wolę ścisnąć.
Make me proud!
O shit. O fuck. Dobra.
Dobra, oni się tu powysadzają. Dobra, palcie się. Nie pięknie. Szybciutko, elegancko wyczyszczone. Nauka wszystkich talentów oprócz początkowego, ulepszenie wybranego talentu. Nie no, gwiazdki po prostu sobie weźmiemy, gwiazdki są zawsze przydatne. E, no tutaj będę musiał questa iść na sto procent zrobić,
Brace yourselves. There is much to do.
bo expa jest mało na mapie. Już widzę, że na tych żółtych terenach tutaj się zespawnował boss. No to będzie Jack. Dobra. Yo bro.
Hello there. I know a place we'll be safe from these monsters. I just need a bean I've got stashed at my house.
Dobra, tutaj goldzik. E, żółta książka. No spoko, może się przydać później. Pytanie, czy tutaj jest gdzieś Healing Shrine? Nie ukrywam, przygarnąłbym, ale chyba nie ma. Okej. No dobra, no to musimy już tutaj zejść niżej. Tam jest Healing Shrine u góry.
Remember what I taught you, my brave scoundrels?
Ale chyba myślę, że przygriduję, bo szkoda mi czasu.
Even a triangle can be made to work.
To jest żółta. Dobra. To też jest dobre, bo to mi... Wow. Pad mi coś szwankuje, a... O nie, to jest duży świniak. Plujący świniak. To niedobrze. Piorun!
That's my little scoundrel.
Uch!
With a bang!
Okej. Dobra. Świetnie. Dobra.
About time we finish them off.
Dobra, yy, coś na dasza.
My neck is getting sore.
O, skraca czas odnowienia szybkiego zrywu. Pięknie. No i to jest to, co ja chciałem. Później jak będę mógł tymi yy, deszykami tutaj cały czas nawalać, no to to mi dużo zmieni.
We've still much work to do.
Dobra, to sobie tak przydriftujemy przy ściance. O, tego, tego nie lubię, ale dobra, zróbmy go. E, wizja. Dobra, koniecznie go robimy.
Show 'em your stuff.
Dobra. Healer padł. Dobra. No i ślicznie. No, powiem wam, kurde, forma jest.
I wonder if I could night.
Ja myślałem, że to po takim czasie nie grania tutaj dupa. Hmm. No fajerwerki się jakoś bardzo z tym nie zgrywają, szczerze. Ale dawaj.
This will improve things.
Jak gramy pod... Mamy fajerwerkowego skina, to gramy pod fajerwerki. Dobra, mam trzeci poziom. Powinienem teoretycznie chodzić na wszystkie te ogniste... Yy, no. Kampy, ale pójdę na tego z goldem.
I wonder if I could make wings for my scoundrels.
Okej. Dobra, co tutaj mamy? Dobra. Bum. Wybuch. Dobra. O, bo by mi tu poznikały szardziki.
Bravo, my little scapegrace.
Dobra. Ej, kurde, ja strasznie dużo biję wbrew pozorom. No, spalże się. Czy ja tym mogę... Mogę, o kurde, dobra, to szybko niszczy te. Dobra, chodź tu. Ziutek. Dobra, świetnie.
Bombs away!
Zrąbałem. Mogłem mocniej przytrzymać tego trójkąta. Ale dobra, mamy wpis do golda. Dobra, to jak mamy teraz wpis do golda, co by się przydało zrobić? Eee, mamy sześć minut. Na pewno chciałbym iść tu i tu. Mm, mm. Czy ja mam T P K jakiegoś? Stąd był T P K był w sumie.
Dobra, tepniemy się do bazy. Kupmy sobie e, ulepszenie tego dasha.
Nothing like height for a little perspective.
Eee, to.
Interesting.
Eee, I na pewno to, to. I później jeszcze dwieście pięćdziesiąt niecałe muszę dozbierać, żeby tego zmienić na...
Thank you, and farewell. I trust I will be seeing you again.
Dobra. I do kaldrona, z kaldrona idziemy na piórko.
From a distance, Reverie is still beautiful.
Kurde, ja na razie żadnych rolek nie musiałem robić. To jest rzadkość. Dobra. No ja już naprawdę często mogę tego daszyka używać. O, zabłądziłem. Sorry, nie ta strona. E, dobra, damage'a już mam e, dwa. E, dobra, tutaj ze wszystkimi się bić nie chcę.
Make me proud!
Dobra. Wybuchnij. Dobra, tu podpalamy wszystkich ziutków. Tu się zajmujemy tobą. O shit.
My dear boy, I'll be joining you soon.
Okej. Jedyny jaki mam problem to, że strasznie szybko mi umierają te manekiny.
Now that's what I call a good apprentice.
O Jezus. Dobra, rozwalony. Dobra.
I've earned my hot chocolate today.
Cholera, kurde, ale dobrze mi się nimi grać coś dzisiaj. To tutaj.
I once revived a swallow who'd been given up for dead.
Eee... Nie.
I just wanted to.
My sweet potions will perk you up.
Siła na sześćdziesiąt sekund. To wezmę, jak będę stąd wychodził.
You'll be good enough to eat.
My workshop is gone, but my hands are still strong.
Eee, wspomagacz za pięć pancerza. Nie, no co ty, bez sensu.
Would you like me to make something for you?
Ale gówno.
My sweet potions.
Dobra, dawaj mi tą siłę.
How delightful.
I lecimy, lecimy od razu na tę czerwoną skrzynkę, póki to działa. O, to jest ten, dobra. To jest pół biedy, że, że to jest tutaj. A nie, to jednak nie pół biedy.
An excellent benchmark.
Ej, cholera, ja naprawdę dobrze biję. Dobra. No to lecimy teraz tutaj w górę.
There is always a strange calm right before the experiment goes wrong.
O, no i to może być koniec mojej podróży. Tak szczerze powiem. Dobra, muszę się najpierw tu healerami zająć. O shit, ale się wrąbałem. Dużo damage'a zadałem. O nie, i to jeszcze jak ta tutaj akurat.
Earn your oil.
Oni tutaj... Ja mam za małe cooldowny, oni za szybko rotują.
I'm taking someone with me.
Za dużo obrażeń mi zadają. Muszę ich tak jeden po jednym po prostu zdejmować. No ty babo głupia, no. Nie no, bez jaj. Taki dobry starcik. Nie no, nie, nie możemy tego tutaj. Nie mogę sobie odpuścić. Tutaj te macki zasrane.
That's my little scoundrel.
Dobra. Dobra.
For a better design.
Questa już raczej zrobić nie zrobię chyba. Oddam mu to tylko po exp, no i tyle. E, dodatkowy ładunek szybkiego z... Kurde, blaszka.
What have we here?
E, kombinacja po zniszczeniu manekina, siła na cztery sekundy.
This is amazing.
To jest coś, co ja bym chciał. I teraz pytanie, czy...
I'm eager to put this to the test.
Pytanie, co ja robię? Czy ja chcę iść na to, żeby dostać golda? Czy chcę iść tutaj, żeby zgarnąć pancerz? Czy chcę iść tu po legendarny item? E, inaczej, tu pójdę na pewno mu to oddać, bo za to dostanę chyba exp po prostu.
Gore, blimey, that's the one.
Tak.
Let's plant it.
Dobra, chodźmy na tego cauldrona, może uda mi się go zrobić.
Don't worry, this is all perfectly normal.
Trzeba wyjść ze swojej strefy komfortu, ja nigdy nie, nie wiem jak to... Dobra. Ło, ekran mi zniknął na chwilę.
Ducks in a row.
Właśnie, ostatnio mi się coś tak dzieje, nie wiem o co chodzi. Pewnie kabel mam już jakiś do dupy. No, come on. Jeszcze się tu będziecie generować. Dobra, tu hapeki. Pal się, dobra.
You're as young as you feel.
No, niestety nie dostałem tego jakoś dużo. Ale za tą ilość expa... dwadzieścia sekund, czy ja zdążę coś zrobić. Mam sto pięćdziesiąt dziewięć golda. Szczerze, pójdę sobie tylko po tego Healing Shrine'a.
I need to rewind my scoundrels. A fight is near.
No nie, nie zrobię. Oczywiście, że nie zrobię sobie nawet tego. Też mam dogrywkę. Zapomniałem o dogrywce. Dobra, to w sumie dozbierać te dwieście pięćdziesiąt golda z czegoś. Dobra, chodźmy książkę jeszcze szybko zróbmy. Mamy trzy minutki. Jakby ja wiem, że to nie jest...
Nothing like height, a little perspective.
Lepiej jest pójść na bossa wcześniej niż szybciej. Ale w tym wypadku to jest i tak dla mnie o wszystko. Dobra.
Bravo, my little scapegrace.
Dobra. Nie, raczej nie. Ja, ja nie mam aż tyle damage'a wbrew pozorom.
Nie, straciłem tylko czas. Niewiele brakowało. Straciłem tylko czas i życie. Nawet dużo expa nie zyskałem. O, dobić tego golda jeszcze gdzieś. Dookoła bazy, spróbujmy, spróbujmy, no bo to mi dużo, dużo by mi to dało, no.
Wonder if I can make wings for my scoundrels.
No i tak już on będzie tylko silniejszy. Coś innego mogę sobie kupić, żeby sobie tu polepszyć moją sytuację.
Knew when he was telling the truth.
O, skasztaniło się to okrutnie.
Prepare yourselves, scapegraces! The fight is on!
Ile ja tutaj dostałem? Jeszcze jeden kryształek duży. To jest doable. Dobra, dużego kryszteksa muszę jednego znaleźć. Tutaj.
I need to pace myself.
Dobra. Jest, idealnie, dwieście pięćdziesiąt jeden. Tylko problem jest jeden, mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt teraz.
Nothing like height for a little perspective.
Mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Most suitable.
Dobra. Dobra. Szanse są, marne, bo marne, ale jakieś są.
Make me proud!
Wow. Z Geppetto jest ten problem, on nie ma żadnego leczenia. O, fuck. No to ostatnie piórko. Dzięki.
Dobra. Okej. Powoli do celu, <laughs> powoli do celu.
Where's my mallet?
O. Nie. Aj, chuj. Nie, muszę na niższym poziomie trudności to chyba zagrać. Chociaż tak... Nie no, no bo sam clear nie był zły, tylko... Chyba ten build nie, nie jest naj, najmocniejszy na świecie. Kto by się spodziewał. No nic, będzie na drugi kanał. A zaraz zacznę nagrywać drugi. No i tyle. Ale zobaczmy sobie, ile zadaliśmy tym dashem. No, kocham ten mój dysk ładujący się pięć godzin.
Something's gone awry.
Eee... Dobra, no i co tam? No, powrót statystyki. Czy najwięcej zadałem ze względu na dasha? Szybki zryw. Nie. Atakiem i tak. Ale drugie miejsce miał szybki zryw. No i dobrze. No dobra, no. To by było na tyle. I tak będę nagrywał kolejny, także nie żegnam się.